Dzisiaj jako Ruch Narodowy oraz Stowarzyszenie Rozwijamy Opolskie razem z kolegą Michałem Kwapiszem znajdujemy się w schronisku w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie przekazujemy zebraną karmę dla psiaków i kotów. E, akcja miała się rozbić tak naprawdę na Nysę i Brzeg, ale ze względu, że e, nie udało się, wspomagamy w tym roku e, schronisko w Kędzierzynie-Koźlu.
Tydzień temu pomagaliśmy ludziom, którzy y, ciężko im jest, tak? Zorganizowaliśmy paczki, ale również nie, również nie zapominamy o zwierzętach. Także pozdrawiam wszystkich, Stowarzyszenie Rozwijamy Opolskie.
Tak jest, rozwijajmy Opolskie, bo tylko nadzieja jest w tym, że możemy sobie nawzajem pomóc, a ten czas, który jest świąteczny, przyjdzie to, że nam będzie radośnie przy wigilijnym stole, a na końcu filmu kilka zgrywek zwierzaków, które są tutaj bardzo sympatyczne.
I jeszcze na koniec zdrowych, spokojnych i wesołych świąt.
Przyłączam się do życzeń, pozdrawiam. I jak to mówi nasz kolega Denis Opiała, szmądzimy.
Bądzimy.
I w ramach tego dostaliśmy dyplom, podziękowanie dla Stowarzyszenia Rozwijamy Opolskie.
Zobaczcie.
Pomagajmy, bo warto. Czołem!
Czołem.